Wiecie, kiedy przychodzą ojcowie do mojego gabinetu? Kiedy są wściekli, że ich dziecko jest niesamodzielne, że ich dziecko nie potrafi załatwić żadnej sprawy, że nie potrafi samodzielnie myśleć. I mają pretensje, bo to ich matka na wszystko pozwoliła, bo wszystko za nich robi. Kanapeczki do szkoły, ubranko przygotowane, do szafy schowane, pokoik codziennie rano w sobotę sprząta. Jakby mogła, to by za nich do szkoły poszła. A gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Kiedy twoja partnerka albo matka twoich dzieci miała silną potrzebę dania dziecku wszystko, co najlepsze, bo być może sama tego nie miała, albo